Jeżeli chcesz dostawać informacje o nowych filmach, kliknij subskrybuj, a następnie dzwoneczek. To pozwoli nam zwiększyć zasięgi, a jeśli spodoba Ci się film, to liczymy na lajka i komentarz pod rozmową. Angelika Wielgus Lach, zapraszam na program Kulisy Sukcesu. Jak odróżnić prawdę od kłamstwa? O tym będzie ten odcinek specjalny, bo uważamy, że teraz jest odpowiedni czas, by Was o tym poinformować. Ale zanim temat główny, to kwestia techniczna. Otrzymujemy od Was informację, że nie dostajecie powiadomień o nowych odcinkach na moim kanale, mimo tego, że kanał macie zasubskrybowany i kliknęliście dzwoneczek. Co więc powinniście zrobić? Odsubskrybujcie kanał, ale oczywiście zasubskrybujcie go ponownie i kliknijcie dzwoneczek. Problem powinien zostać rozwiązany. Wracając do tematu, jak się okazuje, fake newsy są poważnym problemem nawet w krajach demokratycznych o wysokim poziomie wykształcenia obywateli. Przykładów fake newsów nie trzeba szukać daleko. Jednym z nich jest informacja, która nie tak dawno pojawiła się w mediach społecznościowych, że w naszym kraju może zabraknąć paliwa. Długie kolejki samochodów ustawiły się na stacjach benzynowych, ludzie do kanistrów wlewali benzynę, bo obawiali się, że właśnie tego paliwa im braknie. Jak się później okazało, to było kłamstwo. Eksperci zidentyfikowali działanie co najmniej trzech zorganizowanych grup, które w polskich mediach społecznościowych prowadziły dezinformację właśnie w tym temacie. Trzeba więc opierać się na wiarygodnych źródłach, zwłaszcza teraz. Ale jak to zrobić? O to zapytałam Kamilę Kalińczak, dziennikarkę.
Ja bym polecała przede wszystkim szukać informacji w naprawdę wiarygodnych źródłach. Co to znaczy wiarygodne źródło? To znaczy duże stacje informacyjne, zweryfikowane profile tych stacji informacyjnych i no, tam przede wszystkim. Proszę pamiętać, że oczywiście błędy zdarzają się zawsze, również w dużych redakcjach. Natomiast w tych dużych redakcjach no, widziałam z bliska, jak wygląda research. To są dziesiątki dziennikarzy, którzy naprawdę nie wpuszczą na antenę mm, niczego, nie mając naprawdę mocnych przesłanek ku temu, by stwierdzić, że to jest informacja, zdjęcie, film, które pochodzą z prawdziwego źródła. Tak jak powiedziałam, zdarzają się wpadki, zwłaszcza kiedy pracujemy bardzo szybko, kiedy są duże emocje. Tylko że w poważnych stacjach telewizyjnych i radiowych też oczywiście, i internetowych, jasne, one, takie wpadki zdarzają się bardzo rzadko, bo tam są, jest duża odpowiedzialność ciążąca na dziennikarzach i są po prostu kary. To znaczy to nie, nie uchodzi płazem, tylko, tylko po prostu są za to zwyczajnie kary. Więc proszę też pamiętać, że to ma znaczenie, naprawdę ma znaczenie i pojawiają się oczywiście tak zwane fake newsy, fałszywe informacje, pojawiają się fałszywe konta z logotypami tych największych stacji informacyjnych na świecie, więc trzeba sprawdzać, czy to jest naprawdę informacja pochodząca z tego prawdziwego konta. To nie są trudne rzeczy, to znaczy jeżeli widzisz taki najbardziej charakterystyczny chyba fake z mm, ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu godzin, to fake pochodzący z konta C N N Ukraina. Nie trzeba być omnibusem, wystarczy wpisać w Twittera, w wyszukiwarkę C N N Ukraina, żeby się dowiedzieć, że takie konto nie istnieje. Wystarczyło wstawić logotyp C N N-u, wystarczyło na-, założyć konto. Prawdopodobnie ono zes-, zostało założone jakiś czas temu pod zupełnie inną nazwą, prawdopodobnie, nie wiem, wymyślam teraz. Prawdopodobnie z tego konta szerzone były informacje, mm, dotyczące pandemii, oczywiście nieprawdziwe informacje. E, a dzisiaj to konto zmieniło nazwę, no bo trzeba rozpuszczać nieprawdziwe informacje na temat Ukrainy, prawda, i tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Więc przede wszystkim sprawdzajmy, to znaczy włączmy krytyczne myślenie, zastanawiajmy się, szukajmy, sprawdzajmy, jeżeli powołujemy się na kogoś, jeżeli uda-, spra-, sprawdźmy, kto to jest. E, Wygooglajmy go, prosta rzecz, no, spotykamy się na randkach z Tindera, to każdego googlujemy, a tutaj nagle nie googlujemy podstawowych informacji. Mm, natomiast w redakcjach oczywiście ta, te informacje są weryfikowane w zupełnie inny sposób. Nie trafiają na antenę informacje, które nie są potwierdzone w co najmniej dwóch niezależnych źródłach. To znaczy, że na, na niezależne źródło, to znaczy nie, że dwie osoby będące na tym samym, to znaczy będące na tym samym spotkaniu, ale oczywiście informacja uzyskana gdzieś tam w inny sposób. Więc to są informacje, których potwierdzenia szuka się w państwowych instytucjach, w osobach, które naprawdę są zbliżone do źródła.
Jak wynika z badania przeprowadzonego przez Europejski Urząd Statystyczny w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czterdzieści siedem procent wszystkich osób w wieku między szesnastym a siedemdziesiątym czwartym rokiem życia w Unii Europejskiej widziało nieprawdziwe lub wątpliwe informacje w witrynach informacyjnych lub mediach społecznościowych w ciągu trzech miesięcy poprzedzających badanie. Jednak tylko jedna czwarta internautów zweryfikowała prawdziwość informacji lub treści. Najwyższy odsetek osób, które weryfikowały informacje znalezione w sieci, odnotowano w Holandii, kolejne na liście były Luksemburg i Irlandia. Największy odsetek internautów, którzy bezkrytycznie przyjmują do wiadomości to, co znajdują w sieci, jest na Litwie. Na drugim miejscu uplasowała się Rumunia, a na trzecim Polska, gdzie trzydzieści dziewięć procent użytkowników sieci natknęło się na podejrzane informacje, jednak tylko szesnaście procent podjęło trud sprawdzenia ich wiarygodności. I pamiętajcie, że kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. Na tej zasadzie Goebbels budował propagandę trzeciej Rzeszy, bo rzeczywiście tak jest. Zasłyszane od kogoś kiedyś informacje, które bez refleksji przyjmujemy, po pewnym czasie uznajemy za prawdziwe. Więc bądźcie czujni i nie przekazujcie nieprawdziwych informacji. Jeżeli chcesz dostawać informacje o nowych filmach, kliknij subskrybuj, a następnie dzwoneczek. To pozwoli nam zwiększyć zasięgi, a jeśli spodoba Ci się film, to liczymy na lajka i komentarz pod rozmową.